Najwyższy czas na dzisiejsze wydanie programu Radom na talerzu i FAST, czyli Food American State Trip. pięćdziesiąt odcinków, pięćdziesiąt przepisów i pięćdziesiąt stanów. Kontynuujemy wycieczkę przez Stany Zjednoczone, a oczywiście do kolejnego stanu. Dzisiaj będzie to, poprzednio była to Karolina Północna, więc teraz czas na Karolinę Południową, bo tak górę jak i dół należy zwiedzić na mapie oczywiście należycie. I naszym przewodnikiem i pilotem sterowca Radia Radom jest Michał Fabiszewski, Master Global Chef, ambasador kuchni polskiej. Oddaję głos.
Welcome to the best place on God's earth, czyli witamy w najlepszym miejscu na Bożej Ziemi. Tak powiedział do mnie ciemnoskóry mężczyzna w słomkowym kapeluszu za kierownicą swojego szarego Oldsmobile'a z tysiąc dziewięćset osiemdziesiątego piątego roku. Przez chwilę poczułem się jak James Bond na tajnej misji. Jedziemy wąską drogą, która biegnie przez mroczne bagna w stronę stalowego sklepienia oceanu. Kraby grasują po szkarłatnym bagnie, a rybacy na łodziach polują na krewetki. Ich sieci rozpościerają się szeroko. Gdy wyglądam przez otwarte okno, podsufitka samochodu trzepocze na wietrze, a z radia sączy się jazz. Zaledwie pięć minut po rozpoczęciu naszej wycieczki po morskich wyspach docieramy do miejsca, które o kuchni mówi więcej niż tysiąc słów. Byliśmy już na północy, dziś jesteśmy na południu, ale dalej zostajemy w Karolinie. Nazywam się Fabiszewski, szef Michał Fabiszewski i zabieram Was dziś w tajną podróż do południowej Karoliny. Ach, South Carolina. To stan uśmiechniętych ludzi i cudownych miejsc. Jeden z najgorętszych stanów Ameryki. Wybrzeże Atlantyku, ciepłe prądy, długie plaże i domy z epoki kolonialnej. Wszystko to sprawia, że południowe państwo jest atrakcyjne dla podróżników z całego świata. Kuchnia południowa jest bardzo zróżnicowana w zależności od regionu. Czy pamiętacie naszą wizytę w Luizjanie, gdzie dominuje kuchnia Cajun? Gdzie przygotowaliśmy przyprawę kreolską do jambalai? Południe jest dużym dostawcą ostrych sosów i największym dostawcą owoców morza, a ryż jest ważnym plonem południowej Karoliny. Cóż mógłbym dziś dla Was przygotować, jeśli nie moje najsmaczniejsze wspomnienie z tego miejsca? Otwórzcie notatniki i zapiszcie przepis na krewetki z ryżem. Potrzebujecie jeden kilogram krewetek, najlepiej w pancerzach, jedną dużą cebulę, pięć ząbków czosnku, trzy łodygi selera naciowego, pół papryki czerwonej, pół papryki zielonej, pół papryki żółtej, sto gram pomidorów z puszki, jeden kieliszek oliwy z oliwek, dwa liście laurowe, łyżeczka pieprzu kajeńskiego, sól i pieprz do smaku.
Najpierw należy przygotować warzywa. Cebulę i czosnek trzeba obrać, następnie pokroić w drobną kostkę. Seler pokroić w cienkie plasterki, a paprykę w drobną kosteczkę. Na dużej patelni rozgrzejcie oliwę, zeszklijcie cebulę, dodajcie seler i smażcie chwilę razem. Następnie dodajcie paprykę oraz czosnek. Smażyć to należy na wolnym ogniu, aż papryka lekko zmięknie. Jeśli korzystacie z mrożonych krewetek, najlepiej wyłożyć je na duże sito i przelać ciepłą wodą. Wlejcie pomidory z puszki, dodajcie przyprawę i duście razem przez około pół godziny. Na pięć minut przed podaniem trzeba dodać oczyszczone z jelit krewetki. Tak przygotowane danie należy podawać z ryżem, ale gwarantuję, że same smakują równie wybornie. Ze stanu South Carolina dla Radia Radom o kuchni z przekąsem, smakiem i humorem. Mówił jak jest James Bond, y, znaczy szef Michał Fabiszewski. A po więcej inspiracji oraz przepisów zapraszam na kanał Michał Fabiszewski na YouTubie. Nie zapomnijcie zostawić subskrypcji oraz napiszcie w komentarzu, jakie przepisy chcielibyście usłyszeć.
Radio Radom osiemdziesiąt siedem i siedem.